Michał pchnął drzwi strychu. Kłęby kurzu tańczyły w pojedynczym promieniu słońca wpadającym przez okno. Zakaszlał, machając ręką, żeby oczyścić powietrze. Strych był królestwem jego babci. Po jej śmierci nikt nie tknął jej rzeczy. W kącie dostrzegł starą szafę, jej drewniana rama spowita pajęczynami. Zawsze była dla niego przedmiotem ciekawości. Szafa była misternie rzeźbiona w motywy kwiatów i winorośli. Michał podszedł do szafy. Mosiężna klamka była zimna w dotyku. Wziął głęboki oddech i otworzył skrzypiące drzwi. Wewnątrz znalazł stosy starych albumów ze zdjęciami, znoszone ubrania i zakurzone kapelusze. Sięgnął po małe drewniane pudełko schowane na górnej półce. Było wypełnione listami pożółkłymi z wiekiem. Gdy Michał grzebał w pudełku, jego wzrok przykuła pożółkła koperta. Była zaadresowana do niego eleganckim pismem babci. Serce zabiło mu mocniej. Był bardzo związany z babcią. Bardzo za nią tęsknił. Ostrożnie wsunął palec pod klapę i wyciągnął list. Papier był cienki i kruchy w jego dłoniach. Delikatnie go rozłożył, wodząc wzrokiem po wyblakłym atramencie. List zaczynał się od słów miłości i wspomnień z jego dzieciństwa. W miarę czytania marszczył brwi. Babcia pisała o tajemnicy, którą skrywała przez wiele lat. W żołądku Michała zacisnęło się coś z niepokoju. Musiał czytać dalej. Był to winien babci i sobie. Babcia Michała wyznała, że nie była biologicznym dzieckiem jego pradziadków. Okazało się, że pradziadek miał drugą rodzinę, sekret, który ukrywał przed wszystkimi. Babcia była owocem tego związku. Jako niemowlę została oddana do adopcji. Jej przybrani rodzice, pradziadkowie Michała, nigdy nie powiedzieli jej prawdy. Dowiedziała się o swoim pochodzeniu dopiero wiele lat później. Michał był w szoku. Nigdy nie kwestionował swojej historii rodziny. Teraz zdał sobie sprawę, że istnieje cała gałąź jego drzewa genealogicznego, o której nic nie wiedział. Babcia pisała o swojej tęsknocie za odnalezieniem biologicznej rodziny, ale wyrażała też obawę przed zburzeniem ich życia. Zostawiła Michałowi imię i miasto, punkt wyjścia do jego własnych poszukiwań. Czwarta część. Poszukiwanie odpowiedzi. Dni zamieniały się w tygodnie, a Michał zmagał się z nowo zdobytą wiedzą. Nie mógł pozbyć się uczucia, że ma obowiązek odkryć prawdę. Był to winien swojej babci i sobie, żeby dowiedzieć się więcej o swojej rodzinie.
Rozpoczął poszukiwania od przekopywania się przez stare rodzinne dokumenty, mając nadzieję na znalezienie jakichkolwiek wskazówek dotyczących przeszłości pradziadka. Niczego nie znalazł. Następnie zwrócił się do internetu. Jego palce śmigały po klawiaturze, gdy wpisywał imię i miasto z listu babci. Spędził niezliczone godziny nad przeglądaniem internetowych archiwów, forów i stron genealogicznych. Czuł się jak detektyw układający puzzle. Każdy nowy fragment informacji przybliżał go do zrozumienia przeszłości swojej rodziny. Nie zrażał się ślepymi uliczkami. Piąta część. Składanie przeszłości. Powoli, ale systematycznie Michał zaczął robić postępy. Odkrył akty urodzenia, akty małżeństwa, a nawet stare wycinki z gazet, które rzuciły światło na życie jego pradziadka w Tarnowie. Dowiedział się, że jego pradziadek był szanowanym rzemieślnikiem, znanym ze swoich pięknych prac w drewnie. Był lubianym członkiem społeczności. Michał poczuł przypływ dumy, wyobrażając sobie zręczne ręce pradziadka, rzeźbiące misterne wzory. Żałował, że go nie znał. W miarę jak Michał zagłębiał się w poszukiwania, odkrywał kolejne powiązania, śledząc swój rodowód przez pokolenia. Odkrył dalekich kuzynów, ciotki i kuzynów drugiego stopnia. Czuł dziwne poczucie więzi z tymi ludźmi, których nigdy nie spotkał, połączonych krwią i historią. To było przytłaczające i ekscytujące zarazem. Szósta część. Słynny krewny. Pewnego wieczoru podczas wyszukiwania informacji w internecie Michał natknął się na znajome nazwisko. Był to jeden z jego dalekich kuzynów, mężczyzna o imieniu Tomasz Nowak. Gdy czytał dalej, szczęka mu opadła. Tomasz Nowak był znanym pisarzem, a jego książki cieszyły się uznaniem zarówno w Polsce, jak i za granicą. Michał czytał jedną z jego powieści lata temu i pamiętał, że była ona porywająca. Nie mógł uwierzyć, że jest spokrewniony z tak utalentowaną osobą. Poczuł przypływ ekscytacji. To odkrycie sprawiło, że poszukiwanie zaginionych krewnych stało się jeszcze bardziej realne, bardziej znaczące. Musiał znaleźć sposób, żeby skontaktować się z Tomaszem. Po pewnym czasie Michał znalazł adres e-mail pisarza. Zawahał się przez chwilę, niepewny, jak się do niego zwrócić. W końcu wziął głęboki oddech i zaczął pisać. Siódma część. Więzy krwi. E-mail Michała do Tomasza spotkał się z ciepłym i entuzjastycznym przyjęciem. Pisarz był równie zaskoczony i zaintrygowany ich powiązaniami jak Michał. Wymienili wiele e-maili, dzieląc się rodzinnymi historiami i anegdotami. Tomasz zaprosił Michała do odwiedzenia go w Krakowie, gdzie mieszkał.
Michał się nie wahał. Zarezerwował lot, chętny do osobistego spotkania ze swoim nowo poznanym krewnym. Ich spotkanie było pełne emocji. Rozmawiali godzinami, odkrywając wspólne zainteresowania i cechy charakteru. To było tak, jakby znali się całe życie. Michał zdał sobie sprawę, że rodzinne sekrety mogą być bolesne, ale mogą też prowadzić do nieoczekiwanych połączeń. Był wdzięczny za podróż, która doprowadziła go do Tomasza. Znalazł coś więcej niż tylko krewnego. Znalazł przyjaciela i bratnią duszę. Kiedy Michał wsiadał do samolotu powrotnego do domu, nie mógł przestać się zastanawiać nad niezliczonymi innymi rodzinnymi tajemnicami ukrytymi w annałach czasu. Ilu z nas, pomyślał, jest ze sobą powiązanych w sposób, którego nigdy byśmy sobie nie wyobrazili. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.